No, czternastego maja. Jest wietrznie, ale przecież nie będziemy siedzieli w domu. Czas, czas ruszyć na kolejną wyprawę rowerową, nie? Może dzisiaj przekroczymy na tym rowerku tysiąc kilometrów w końcu. Także zobaczymy, co się będzie działo na trasie. W Zgierzu jeszcze oczywiście jesteśmy. Jedziemy przez historyczne miejsce. Miasto tkaczy. To są drewniane domy z dziewiętnastego wieku, w których osiadla, osiedlali się e, osoby zajmujące się włókiennictwem. Nie ma nic piękniejszego niż wyjechać rowerem za miasto, wybić się z tego zgiełku, ach, i złapać te powietrze we włosach. Aczkolwiek w przypadku posiadania kasku te powietrze we włosach jest troszeczkę bardziej ograniczone. Uff. Jeszcze sto czternaście kilometrów przed nami, więc zdążymy się jeszcze nasłuchać. Ciao. Nazwy polskich miejscowości są takie piękne. Właśnie jadę przez Księstwo. A z boku widać komin w Aleksandrowie Łódzkim. Historia. Niestety nasze wspólne dzieje razem z narodem niemieckim, czy też z innymi narodowościami mają tą przykrą konsekwencję, że wojna bardzo wiele zmieniła. Przed chwilą widzieliśmy nagrobek niemiecki, a tutaj gdzieś jest cmentarz i postaram się go znaleźć. Niestety nie ma śladów za dużo, ale udało się znaleźć Chociaż jakieś pozostałości po jego historii, po ludziach, którzy żyli na tych ziemiach. No cóż, tyle zostawił czas, a tak naprawdę całą pamięć o nas niesiemy my i nasi bliscy. Jesteśmy przy dworku w Nakielnicy. Niestety brama zamknięta, więc nie pokażę wam od frontu, ale bardzo ładnie. Jest, jest, jest. Trzeba się umieć cieszyć z małych rzeczy. <laughs> Ja się cieszę z tego, że jestem na wycieczce i z tego, że zostało mi tylko sto kilometrów do domu. E, jedziemy szlakiem. Jedziemy szlakiem Gorące Źródła. Ciekawa nazwa. Szlakiem rowerowym Gorące Źródła. A celem dzisiaj jest, tego nie powiedziałem wam wcześniej, Zalew Jeziorsko.
Za trzysta metrów skręć w lewo.
Kaplica Świętego Rocha. Ale wieżyczka w stylu włoskim. Śliczne. Jesteśmy w Dalikowie. Wilczyca. Te nazwy polskie są świetne. A tu mamy pana Boćka przy starym domku. Obok ruiny jakiegoś jeszcze innego. Fajna trasa, w miarę mało aut, yy, dużo pól. Jedyne co przeszkadza to, że jadę e, cały czas pod wiatr, więc nie jest lekko. Ale przynajmniej z powrotem będzie lżej, bo <laughs> będę miał wiatr w plecy. Cóż, mam już trzydzieści dwa kilometry, jeszcze osiemdziesiąt siedem do końca i trzydzieści w połowie drogi do zalewu. Kościół w Kałowie, taka miejscowość. Kałów. Bardzo piękny. Z piętnastego wieku.
Uff, jedziemy dalej. Pogoda nie rozpieszcza. <laughs> Jesteśmy w Górze Bałdrzychowskiej. No i właśnie ta góra przed nami, taka maluteńka, ale stąd jest nazwa. A, to są ruiny dworu za drzewami na Górze Bałdrzychowskiej. No ale cóż, wszystko porośnięte, nie ma jak wejść. Burki jakieś czekają. No, naprawdę jesteśmy na małej górce, wzniesieniu. Staw poniżej. Wyobrażam sobie, że tutaj ten cały teren zarośnięty właśnie był teren dworku. Ech, nie wiem, czy ten domek, co pokazywałem, to są konkretnie te ruiny.
Za sześćdziesiąt metrów skręć lekko w lewo, następnie skręć w lewo.
Coś tam było, na mapie jest zaznaczone. No cóż,
Teraz skręć lekko w lewo, następnie skręć w lewo.
walczymy dalej. I jesteśmy nad rzeką Ner. Taka tutaj śluza. czterdzieści trzy kilometry już w nogach. Ale zobaczcie, jaki tu jest poziom wody, a tutaj jaki niski. I pięćdziesiąt kilometrów jestem już na szlaku ziemi poddębickiej. <laughs> Jak słyszycie, ten wiatr daje mi trochę w kość. Ach, ale cóż, nie będę siedział w domu. Na razie. No cóż, moja trasa została, musi być lekko zmodyfikowana, bo jak widać wiatr zrobił tutaj swoje.
Kontynuuj dwa kilometry.
Mamy taki wiatrołom szeroki na kilkadziesiąt metrów, którego z rowerem nie przekroczę, więc spróbujemy innego wariantu. Popatrzę na mapę.
Za dwieście metrów skręć w lewo.
Połowa trasy i jest i Zalew Jeziorsko. No i jestem u celu wędrówki dzisiejszej rowerowej, czyli Zalew Jeziorsko, granica województwa łódzkiego z Wielkopolską. Mamy tutaj oczywiście rozlewisko powstało dzięki rzece Warcie. Kolejny raz się z nią tu stykam. Tam dalej za przepompownią jest stróżka Warty już. Eee, zalew jest ogromny, ale jak widać jeszcze nie w pełni. Wypełniony jest duża łacha piachu. No ale w końcu mamy suchy okres. Cóż, połowa trasy. Teraz będę miał chyba lepiej, bo będę już miał z wiatrem powrót. Za chwileczkę pyknie mi tysiąc na tym moim rowerze. A jak dobrze pójdzie, a myślę, że będzie dobrze, ustawię sobie, ustanowię sobie swój dzisiaj rekord jazdy. siedemnaście kilometrów długości ma ten zbiornik. E, od miejsca, od miejscowości Warta do Siedlątkowa, który znajduje się w tamtą stronę. I tutaj właśnie jest miejsce, prze... gdzie Warta przepływa. Elektrownia wodna jest. Pokażę wam jeszcze rzekę Warty, bohaterkę <laughs> wielu moich opowieści. Wielokrotnie. O, ale tutaj coś robią. Ciekawe, gdzie ta rzeka Warta płynie. Gdzieś musi mieć jakieś boczne wyjście, bo... No i mamy rzekę Wartę. Tutaj jakieś prace się odbywają. Pięknie. Kolejna grupa rowerzystów dzisiaj. Troszeczkę ich tu jest. Tereny są fajne do jeżdżenia. Elektrownia. Gdzieś tu musi być domek bobrzy. Widać, że sobie tutaj szykował drzewo. Blisko Warta, także po drodze są jeszcze liczne rozlewiska. Pięknie pachnie las. Czego chcieć więcej? I jest, jest, jest! Pierwsze tysiąc tego rowerku. Mój najdłuższa wyprawa właśnie od teraz zaczyna się mierzyć.
Wyjdzie pewnie coś koło stu dwudziestu dwóch. A na razie na liczniku siedemdziesiąt pięć kilometrów. I jedziemy z koksem dalej. Jesteśmy w Poddębicach. Przed chwilą jechałem przez Pragę. <laughs> E, taka była tabliczka. I taki piękny kościółek w centrum. osiemdziesiąt pięć kilometrów. I znowu, i znowu przez lasy. Zbliżamy się coraz bliżej domciu. trzydzieści cztery kilometry zostały, czyli jedna czwarta trasy. dziewięćdziesiąt dwa. Chwila odpoczynku. Cóż to za jeziorko? Ibiza. No to byłem w Pradze, byłem w Księstwie, byłem w Kałowie. Teraz jestem nad Ibizą. I jest pierwsza stówa w moim życiu. cztery godziny pięćdziesiąt trzy, czyli średnia powyżej dwudziestu. Nieźle.
Za dwieście metrów kontynuuj prosto.
Kontynuuj prosto. Krasnodęby. Już dzisiaj tutaj jechałem. Taki stary domek i cztery strony świata. Uff, odpoczynek chwilowy. sto piąty kilometr, przez chwilę jadę czerwonym szlakiem okrężnym dookoła Łodzi. Ale tylko chwileczkę. Mam nadzieję, że kiedyś go zrobię. No nie ukrywam, że już lekkie zmęczenie jest. A tam jest znaczek na drzewie. A ja gdzieś tu skręcić powinienem. Piękna dróżka przez las. Fantastyczne tereny. Mało ruchliwych y, tras jest, e, więc w niewielkich odcinkach tylko trzeba było się bardziej skupić na drodze. A tak to dużo pól, łąk, lasów. Już jesteśmy w drodze powrotnej. Za chwileczkę, za kilkanaście kilometrów.
Skończy się wycieczka. No nie ukrywam, że tak po tym setnym kilometrze jakoś ta para uleciała, była radość i, i to, że się zrobiło te sto kilometrów, a teraz no czuję już o, zmęczenie w plecach, w tyłku, ale co tam, walimy jeszcze, nie ma wyboru. sto siedemnaście, sto siedemnaście kilometrów. No i cóż, wracam do cywilizacji. Teraz tylko przejazd przez miasto i dom. A tutaj budowa trasy S osiem czy S czternaście. A, jeden diabeł. To jest zabytkowa łaźnia w Zgierzu. Druga najstarsza w Polsce. Pochodzi z początku dwudziestego wieku, tysiąc dziewięćset dwudziesty dziewiąty. To była druga w kraju, dopiero nowoczesna jak na tamte czasy. A teraz jest to taki basen mały do nauki. I jesteśmy w parku miejskim w Zgierzu. Jest to taki staw. A w środku stawu wyspa. No heja, heja. sto dwadzieścia dwa, trzysta, niecałe sześć godzin. Piękne tereny, dużo zieleni, dużo pięknych lasów, pól, łąk. E, no, zbiornik Jeziorsko robi swoje wrażenie. Uff, każdemu polecam. Od sto siódmego kilometra był kryzys, ale dałem radę i zachęcam Was do takich wycieczek, bo to nie tylko dla zdrowia, ale przy okazji tak zwane szybkie podróże, szybkie zwiedzanie. No i do zobaczenia w następnym filmie. Hej, hej!